Dzisiaj w trochę innej scenerii, jak budować kręgi znajomych. 15 dzień, więc jesteśmy już w połowie całej serii pytania o relacje. Dzisiaj jakość powinna być dobra. Sorry za wczorajsze wideo, to było kręcone na szybko, więc mam nadzieję, że mi wybaczysz. Jeżeli chodzi o budowanie kręgów znajomych, to temat jest o tyle ważny, że nie znam osoby po 30 roku życia, która narzekałaby na za dużo znajomych. Narzekałaby na to, że ma za dużo bliskich osób, za dużo przyjaciół. Większość ludzi po 30 roku życia, których ja znam, mówi, że Kornel czuje się trochę samotny, dlatego że nie ma z kim spędzać czasu, tak? Mam rodzinę, być może mam już dzieci, być może spędzam czas z partnerką, natomiast gdzieś tam czuję się samotny. I teraz te kręgi znajomych lepiej zacząć budować wcześniej niż później, więc niezależnie od tego, czy masz lat 24, 5, jesteś na studiach, być może jesteś dopiero co po studiach, być może już jesteś po 30, warto, żebyś ty zatroszczył się o to wcześniej niż później, żebyś nie obudził się z ręką w nocniku. I teraz mój taki osobisty sposób jest taki, że staram się w każdej sytuacji w swoim życiu poznać jakąś osobę. Oczywiście to się wiąże z tym, że na 10 osób, które poznaję, tak naprawdę jedna bądź dwie są interesujące. Ale zaraz Ci powiem, do czego to doprowadziło w moim życiu, bo przez ostatnie kilka lat, mówiłem wcześniej o tym typowym osobniku Polski po 30 roku życia, który czuje się czasem samotny. Natomiast ja od kilku lat nie mam sytuacji, gdzie narzekałbym na jakąś samotność czy na brak ludzi wokół mnie, bo jest tych ludzi często aż za dużo. Ja muszę sobie w kalendarzu wpisywać, i teraz ja nie żartuję, muszę sobie czasem w kalendarzu wpisywać, które dni ja mam totalnie dla siebie, że na przykład siadam sobie z dobrą herbatką wieczorem i przygotowuję sobie film i wyłączam telefon, żeby nikt mi tutaj nie proponował żadnego wyjścia, czy gdzieś na jakąś imprezę, czy na jakąś domówkę, czy gdziekolwiek, na jakiekolwiek spotkanie. Autentycznie czasem muszę sobie w kalendarzu to planować. I teraz dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że poznaję dużo ludzi, dlatego, że mam wybór ogromny i naprawdę jeżeli ktoś złamie moje zasady, którymi się kieruję w budowaniu relacji, no to nie spotykam się z taką osobą. Wybieram tylko tych, którzy działają na mnie pozytywnie i oczywiście mam zasadę, o której <laughs> mam nadzieję wiesz i stosujesz ją, jeżeli oglądasz mnie od dłuższego czasu, że staram się w każdym momencie swojego życia przynajmniej zastanowić, co ja mogę zrobić dla drugiego człowieka, co mogę zrobić, żeby jego życie było prostsze. Jak mam znajomych przedsiębiorców, co mogę zrobić, żeby zarabiali więcej. Jak mam znajomych singli, co mogę zrobić, żeby oni poznali swoją drugą połówkę. Oczywiście, jeżeli takie mają pragnienie. I teraz tak.
W obecnych czasach absolutnie nie będę doradzał Ci, żebyś Ty zagadywał do każdej spotkanej osoby na ulicy, no bo z wiadomych względów lepiej, żebyś teraz został w domu. Natomiast mój osobisty plan na ten tydzień, ja teraz w takiej scenerii może egzotycznej kręcę, natomiast no, co dzień mieszkam w bloku. Mój plan na ten tydzień jest taki, żeby pójść do sąsiadów i po prostu spytać, czy czegoś nie potrzebują. Zresztą to samo, co mówiłem bodajże 2 dni temu. Spytaj sąsiadów, czy czegoś nie potrzebują, niezależnie w jakim są wieku, bo to jest idealny czas, kiedy wszyscy są pozamykani w domu, na to, żeby w Twoim najbliższym otoczeniu polepszyć relacje z innymi. W moim przypadku będzie to często stworzenie nowych relacji, dlatego że nie znam sąsiadów, którzy mieszkają w moim bloku i podejrzewam, że Ty masz bardzo podobny problem, bo to już nie jest tak, jak było 30 lat temu, że każdy znał wszystkich w najbliższej okolicy. Więc mój taki, może nie apel, ale taka wskazówka dla Ciebie, że to jest ciekawy czas do tego, żeby stworzyć sobie nowe znajomości. Oczywiście zrób to w ostrożny sposób i też chciałbym się podzielić z Tobą tym, co ja zrobię. Niekoniecznie musisz mnie naśladować. To jest bardzo ważne. Jeżeli uważasz, że nie będziesz przez najbliższe 2 tygodnie w ogóle otwierał drzwi wejściowych do swojego mieszkania i nie będziesz w ogóle wychodził, okej, twoja sprawa. Ja w każdym razie przynajmniej po bloku się przejdę. Oczywiście nie <laughs> będę robił jakiegoś tam wielkiego zamieszania na swoim osiedlu, no bo jednak też trzymam się reguł, które wyznaczają nam oczywiście nasze władze, naszego państwa. Natomiast po bloku się przejdę. I podejrzewam, że spotkam mnóstwo ciekawych ludzi i to też będzie fajny sposób na ten czas, gdzie jednak jesteśmy od siebie w większości odizolowani. Przy budowaniu kręgów znajomych może pojawić się pytanie: Kornel, jak zrobić to krok po kroku? Bo dla mnie to jest bardzo naturalne i normalne, że ja pójdę sobie do sąsiadów i podejrzewam, że po kilku godzinach rozmowy to już będą moi dobrzy znajomi, a po kilku dniach bądź tygodniach może nawet zostaniemy kimś dla siebie więcej. Oczywiście nie mówię tu o byciu przyjacielem dla kogoś po kilku tygodniach znajomości, ale być może będziemy się jeszcze bardziej szanować niż na samym wstępie. Natomiast ty być może masz problem, zresztą nie przejmuj się, tak jak większość naszego społeczeństwa, z poznawaniem nowych ludzi. Jeżeli jesteś po 30, to wiesz, o czym mówię i czujesz się samotny. Więc w kursie Niezniszczalny mówię, jak krok po kroku budować te nowe kręgi znajomych. I ja tam dokładnie opisuję, jakimi zasadami się kierować, co należy powiedzieć, co należy zrobić, co należy przede wszystkim zrobić, kiedy ty poznajesz krąg na przykład biznesmenów, a co należy zrobić, kiedy poznajesz krąg sportowców. Bo widzisz, poznawanie regularnie nowych ludzi to jest jedna kwestia, druga kwestia, jak tych ludzi poznawać, tak jak tytuł tego wideo, jak budować kręgi znajomych. Więc o tym, że warto poznawać nowych ludzi, nie mówię Ci celowo, dlatego że mam nadzieję, że jeżeli mnie oglądasz, to to doskonale wiesz. Chodzi o to, jak to zrobić.
Więc jeżeli chcesz taką konkretną instrukcję od A do Z, to możesz dostać mój kurs Niezniszczalny, 200 zł taniej, specjalnie dla Ciebie taka promocja do czwartku, więc zostało jeszcze tylko kilka dni. Poniżej masz linka bit.ly/niezniszczalny, jeżeli oglądasz to nagranie na YouTubie, a powyżej, jeżeli oglądasz na Facebooku, kod rabatowy na minus 200 zł to jest wirus. Tak sobie nazwałem w obecnych czasach, więc mam nadzieję, że podejmiesz najlepszą dla siebie decyzję. Ok, myślę, że nagranie było dużo lepsze niż wczoraj. Także, tak jak też wspominałem, staram się każdego dnia dla Ciebie coś zrobić w tych czasach, żeby było Ci łatwiej przetrwać obecny kryzys. I widzimy się w kolejnym wideo jutro. Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jak oglądasz to na YouTubie, to daj łapę w górę, zostaw komentarz, co o tym sądzisz, co sądzisz o budowaniu kręgów znajomych i jak Ci się podobało to wideo. Dzięki bardzo, trzymaj się serdecznie, do jutra, cześć!